Panie Kaziu, pan mi da jakieś niebo.
Proszę bardzo.
Więcej chmur pan da.
Chwilunia, kochany.
A groźniej?
Będzie tak?
Będzie. Panie Kaziu, pan mi da podgląd na kamerę.
Już się robi, złociutki. Sorry, nie ten przycisk.
Światło. Gwiazda na planie?
W pierwszej scenie za panią Halinę gra kaskaderka. Pani Halina powiedziała, że obcasy są dla niej za wysokie i że se może nogi połamać. Albo zęby.
A ona gdzie ta kaskaderka?
O tu, po lewej.
Oj. A ta torba na głowie to po co jej?
Maski zapomniała. A to się wytnie.
No to jedziemy.
Cisza na planie! Cisza na planie!
Tawerna Senior, scena pierwsza.
Action! Cut!
Słucham? To po angielsku, baranie, jest, że stop. A to w takim razie sorry. Panie Zenku, kto to tu wpuścił? To są zimne nóżki do drugiej sceny. Świeże przywieźli.
Cisza na planie!
Tawerna Senior, scena pierwsza.
Action!
A czego ona nie idzie, tylko stoi?
Niech ona idzie!
Ona z zagranicy jest. Może nie rozumie po ludzku.
Dawaj, dawaj! Pojdi siuda!
Ja se, proszę pana, na obcasach kariery łamać nie będę. Bo ja, proszę pana, to w Hollywoodzie już robiłam. I mam nawet autograf od Alka Paciny. No może pan pokazać, tu powiększyć.
Jalla, jalla! Gej!
Gdzie gej?
Gej to tak się mówi po niemiecku, żeby szła.
Aha, jakby co, to jestem za kulisem.
A może by po angielsku?
A jest ktoś na planie, kto po angielsku? Bo ja tylko action i cut. To może pani Klotylda. Ona jest u nas na planie CO of WC. Znaczy kierowniczką sanitariatu jest. To może podejdzie pan, panie Zenku, i zapyta.
Przerwę mam. Czytać nie umie? Ale ja tylko małe pytanko. A co za to będę miała? Rolę załatwię jakąś w filmie. Główną? Główną. No to niech mówi, czego chce. Pani wie, jak po angielsku będzie, żeby poszła? Please go. Jak? Please go, mówię. To ja dziękuję serdecznie. Ona mówi, żeby powiedzieć please go. Jak? Please go.
Poruszyła. Cisza na planie!
Tawerna Senior, scena pierwsza.
Sorry, mi się kabel wyciągnął.
Słucham? Sorry.
Przerwa na koronę. Panie Kaziu, a ubezpieczona ona była?
Lampa? Jak najbardziej.
Fuck.